No, drodzy widzowie moi, którzy obserwujecie, jak buduję tego swojego kanmpervana. Yy, potrzebowałem waszej porady. To już nie jest jakby materiał, który się ukaże z opóźnieniem. Dzisiaj jest sobota. Dzień dosłownie dwudziesty piąty, więc potrzebowałbym tak na cito, abyście podpowiedzieli, czy byście to robili, czy nie. A już mówię, o co chodzi. Chodzi o te drzwi. To są lewe tylne drzwi busa. Tu są prawe, już jest częściowo izolacja włożona, bo tu nie planuję żadnego okna, a tu się waham, czy założyć okno. Chciałem tu wmontować sobie okno takie pięćset na trzysta Dometica, takie samo jak tamto, co tam mam z boku, tylko że małe, które mi się tu po prostu zmieści. I teraz powiedzcie w komentarzach, napiszcie, czy wy byście montowali tu okno, czy nie. A już zaraz powiem, dlaczego ja to rozważam, że to okno tu zamontować, bo generalnie tutaj w tej części sypialnej nie mam żadnego okna przewidzianego na ścianach, czyli ani na prawej burcie, ani na lewej burcie samochodu nie ma okna. Jest tylko to jedno okno dachowe. Jeżeli chodzi o światło i dopływ światła dziennego, jest to w zupełności wystarczający otwór. Szczególnie, że przez okna dachowe naprawdę masę światła wpada. Tylko chodzi o to, że po południu, wieczorem czy ranem, rano sobie będziesz, będzie się leżało na łóżeczku, spokojnie wypoczywało, coś wkoło samochodu będzie się działo. I teraz ja tak sobie wyobrażam taką sytuację, że nie będzie możliwości sobie wykuknąć, zobaczyć, co się dzieje. Bo będę musiał albo przez okno dachowe, gdzie no, nawet jak głowę wystawisz, to jak coś będzie się blisko auta działa, to i tak nie, działo, to i tak nie zobaczysz. To będzie trzeba po prostu fizycznie wyjść z samochodu i sobie wyjrzeć przez to okno, albo przez to okno, albo ewentualnie odsłonić tu rolety na przednich oknach szoferki i sobie wyglądnąć tędy, więc, więc dlatego tak się zastanawiam. No takie okonko, okienko kosztuje tam tysiąc osiemset złotych, no ale się cały czas biję z myślami, czy go nie zamontować. Także prosiłbym o jakąś pomoc. No także jestem praktycznie na takim etapie, że powoli już będę musiał to wszystko zabudowywać i jakby teraz już jest taka, taka, taka końcowa decyzja, żeby podjąć ją, czy, czy to okno ma tu być, czy ma go nie być. Także piszcie w komentarzach, pomóżcie. Także pozdrawiam i trzymajcie się.